W czerwcu i lipcu 2015 roku w Murowanej Goślinie po raz kolejny odbędą się plenerowe widowiska historyczne. Weźmie w nich udział kilkuset aktorów i statystów, co sprawia, że będzie to największe tego typu wydarzenie w Polsce. Zacznijmy jednak od początku. Działające na terenie gminy Murowana Goślina Stowarzyszenie Dzieje już od 2007 roku organizuje widowiska, czerpiąc inspirację i wiedzę na temat ich organizacji od jednego z najlepszych parków na świecie, Puy du Fou we Francji, na terenie którego od ponad 35 lat odbywają się historyczne spektakle przyciągające setki tysięcy widzów z całego świata. Zaszczepienie tej idei w Murowanej Goślinie zaowocowało dotąd widowiskami Żywot Świętego Jakuba, Dzieje Murowanej Gośliny, Miłość Armaty Konfederaty oraz Śpiący Rycerze Królowej Jadwigi. Sukces związany z organizacją tych wydarzeń jest wymierny. Odzwierciedla go systematyczny wzrost liczby widzów. W pierwszych latach było ich kilkuset, jednak już w 2013 roku widowisko obejrzało 2300 osób, a w 2014 ponad 5,5 tysiąca. Tematem tegorocznego widowiska, zatytułowanego Husaria pod Gnieznem, będą przeżycia sarmackiego poety, który podczas potopu szwedzkiego był młodym żołnierzem, husarzem w dywizji Czarnieckiego. Sceny konnej szarży, jak też konnych wędrówek bohatera po Polsce w dobie szczególnej historycznej próby potopu szwedzkiego będą osią całego widowiska. W nim zaś przeplatać się będą podniosłe emocje, piękno, wzruszenie, patriotyzm i wiara, a wszystko to pełne humoru i dynamicznej akcji. Zadaniem, które co roku stawiają sobie twórcy, jest zaangażowanie jak największej liczby mieszkańców, zarówno w samo widowisko, jak i stronę techniczną przedsięwzięcia. Nie dziwi więc wykorzystanie ogromnego potencjału organizacji lokalnych, chórów, grup śpiewaczych, tanecznych i rekonstrukcyjnych. Warto też zaznaczyć, że twórcami widowiska, jak i widzami będą w dużej mierze mieszkańcy Murowanej Gośliny, Poznania, Czerwonaka, Skoków i Suchego Lasu. Widowisko Husaria pod Gnieznem zostanie wystawione sześciokrotnie 26, 27 i 28 czerwca oraz 3, 4 i 5 lipca, łącznie dla około 10 tysięcy osób. Partnerem widowiska jest spółka Koleje Wielkopolskie, która zorganizuje dojazd na miejsce wydarzenia. Co ważne, przystanek kolejowy Zielone Wzgórza oddalony jest około 5 minut od terenu widowiska, co umożliwi mieszkańcom aglomeracji sprawny dojazd na widowisko i powrót po przedstawieniu. Pociąg z Murowanej Gośliny do stolicy regionu jedzie niespełna pół godziny.
Widowisko organizowane w tym roku będzie kolejnym etapem przygotowań do 1050. rocznicy Chrztu Polski, którą będziemy obchodzić w 2016 roku. Murowana Goślina chce stworzyć widowisko opowiadające historię od początków państwa polskiego do wyboru papieża Polaka i Solidarności. W przedstawieniu upamiętniającym chrzest Polski ma wziąć udział kilkuset aktorów i statystów. Na widowni każdorazowo ma zasiąść nawet 5000 osób. Dlatego organizatorzy już od kilku lat przygotowują zespół zaangażowanych wolontariuszy, aby podołać temu przedsięwzięciu. Już dziś możemy też potwierdzić, że widowisko z okazji 1050-lecia Chrztu Polski znalazło się na liście oficjalnych wydarzeń obchodów w 2016 roku i uzyskało patronat prezydenta RP. Oprócz wielu gości z Polski liczymy też na międzynarodową widownię. Termin przedstawienia w 2016 roku pokrywać się będzie z organizowanymi w tym czasie Światowymi Dniami Młodzieży. A jeśli i ty chcesz zostać aktorem lub statystą w największym widowisku plenerowym w Polsce, zgłoś się do nas. Wszystkich chętnych zapraszamy na spotkanie organizacyjne, które odbędzie się 7 kwietnia 2015 roku o godzinie 18 na terenie Starego Probostwa w Murowanej Goślinie, czyli w okolicach przystanku PKP Zielone Wzgórza. Więcej informacji pod numerem telefonu 516 937 701 lub mailowo aktorzy@dzieje.org.pl. Zapraszamy.
Czwórka to miałaś taką powłóczystą suknię, że to sobie prawie się zahaczyłam. Myśmy się obydwie przewróciły.
No super było.